Tak, cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak na zrobić scenariusz w Age of History dwa. A więc tak, na początek Europa tylko. No i chcemy dodać pustkowie. Ja tam nie dodaję pustkowia, bo to nie ma sensu. No i dajemy zarządzaj cywilizację. No i tak, na początek dajemy sobie Warszawa, Polska. No i mamy Polskę, tak? I tutaj Paryż. Jeżeli chcemy dać pierwsze cesarstwo francuskie, to klikamy w I. Pierwsze cesarstwo francuskie. Zobaczcie, teraz mamy na przykład Madryt. No i druga Republika Hiszpańska. Na przykład możemy dać sobie rząd komunizm. No i wtedy mamy komunistyczną Republikę Hiszpańską. No i tutaj Portugalia na przykład faszystowska może być, może być. I dajemy sobie na przykład Roma, Rzym, tak? No i tutaj państwo kościelne na przykład. Ale tutaj jest Siena. Możemy sobie też dodać Sienę. I tutaj teraz można na, na Moskwę, która też znajduje się w Europie, tylko trzeba ją dobrze poszukać, bo znajduje się tu. No i na przykład Wielkie Księstwo Moskiewskie, które istniało bardzo dawno temu. No i Ryga. Na przykład to może być państwo miasto Ryga, Tallinn, niech będzie monarchia, Livonian Order. I teraz na przykład, jeżeli chcemy, aby to było wszystko, to i teraz tak, przydzielamy prowincję, dajemy sobie w pędzel. Jeżeli chcemy, aby Polska była taka duża, to tutaj dajemy sobie pędzlem, tutaj przepraszam, i chcemy sobie na przykład w inną wejść cywilizację, no i dajemy na przykład państwo kościelne. I tutaj też zaznacza nam się tereny państwa kościelnego. I wszędzie, gdzie klikniemy, tereny są tego państwa, tak? Tutaj na przykład tak państwo kościelne jest. No i na przykład teraz cesarstwo francuskie pierwsze. No i dajemy sobie jakoś tyle. No i mamy to, tak? No i dajemy sobie już dalej. Ja tutaj daję wam szybki poradnik i dajemy sobie ile chcemy. Ja na przykład robię tutaj wymaksowane, aby to jest tylko aby wam pokazać. I teraz możemy sobie dać tutaj Święte Imperium Rzymskie, no to Francja. No i zapisujemy na przykład. No i nazwa scenariusza poradnik. Ja na przykład nazwę I po na przykład pora, autor to możecie sobie dać jak chcecie. I teraz tutaj neutralne to są państwa, które nie walczą, poziomy technologii i tak dalej. Zapisujemy scenariusz, no i proszę bardzo, pora. Stworzyli, stworzyłem scenariusz w trzy minuty. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zachęcam do oglądania.